Garaż w inwestycji Przystań Reymonta jest poniżej poziomu wody. Czy wiesz, że budynek podczas budowy mógłby unieść się do góry jak statek? Jak to możliwe, że woda nie wlała się do wykopu? Dzisiaj porozmawiamy z Jarkiem z firmy Keller oraz Tobiaszem i Adamem z Archicomu. Powiemy Wam też, ile kosztuje miesięczny wynajem 6 żurawi, wchodząc na szczyt jednego z nich. To jest program WjazdNaBudowe. Ja nazywam się Patryk Nocek, optymalizuję projekty budowlane. Lecimy z odcinkiem! Zaczynamy ten materiał i słuchajcie, dzisiaj wyjątkowo, bo na motorówce zawsze, wiecie, wchodzimy na żurawie, chociaż dzisiaj też. Dzisiaj też wejdziemy pod koniec odcinka na żurawia, lubimy te wyzwania, także dzisiaj motorówka. Wpływamy właśnie do śluzy, bo tutaj we Wrocławiu różny poziom wód, więc trzeba się śluzować. No i tak właśnie teraz przepływamy pod samą inwestycję Przystań Reymonta, a tutaj obok jest w ogóle taki budynek stary, wodnomistrzówka. Tam kiedyś mieszkali pracownicy śluzy miejskiej, a teraz jest to własność Archicomu i tam w tym budynku on będzie przeznaczony na cele gastronomiczne, więc też taka ciekawy budynek, gdzie będzie można z niego korzystać wszyscy, nie tylko użytkownicy tej inwestycji. Jesteśmy już 5 metrów wyżej i tutaj właśnie wypływamy ze śluzy, a za nami jest Most Osobowicki. To kiedyś była wjazd do miasta od strony północy, a tuż za mostem po lewej stronie stoi rogatka osobowicka. Tam kiedyś były pobierane opłaty, albo jakie ciekawe opłaty. Żony, które przywoziły obiad dla swoich mężów, którzy pracowali w mieście, musiały zapłacić cło za to, że przewożą obiad do miasta właśnie dla mężów. Przedstawię Wam Tobiasza, który na tej inwestycji odpowiada za etap nadrzeczny.
Cześć, miło Cię widzieć.
Powiedz mi trochę o liczbach tej inwestycji.
Liczby na naszej inwestycji są naprawdę imponujące. Mamy tutaj 333 mieszkania. Docelowo na całej inwestycji planujemy około 850 mieszkań.
Bo te 333 to ten Twój etap nadrzeczny, tak?
Dokładnie. Powierzchnia wszystkich mieszkań to ponad 18 tysięcy metrów kwadratowych, co dla porównania daje 3 boiska do piłki nożnej.
I to już jest cała inwestycja, nie tylko ten Twój etap, tak?
Tylko mój etap.
Tylko twój.
Tylko mój etap daje właśnie 18 tysięcy metrów kwadratowych.
Okej.
Jeżeli chodzi o garaż, też mamy tutaj dwupoziomowy. Zajmuje on ponad 10 tysięcy metrów. Dla porównania 36 boisk do koszykówki.
To co, idziemy na budowę?
Zapraszam serdecznie.
Partnerem odcinka jest BinderLess, narzędzie do zarządzania dokumentacją budowlaną, które ja wykorzystuję podczas optymalizacji projektów budowlanych, zwiększając ich rentowność. Linki do partnera w opisie materiału.
Powiedz mi, Tobiasz, na jakie wyzwania trafiliście na tej budowie?
Fajnym elementem są przewieszenia, które zaczynają się na wysokości drugiego, trzeciego piętra, tak jak tutaj widzimy. Wieżyczki mają wysokość niecałych 10 metrów i nie mogliśmy tutaj zastosować takich właśnie typowych sztyc, jak dzieje się to zazwyczaj.
Okej, a jeszcze jeżeli chodzi o garaż podziemny, jakieś wyzwania tutaj mieliście?
Garaż podziemny, sam wykop był realizowany około 8 metrów poniżej terenu istniejącego. Generowało to wiele różnych problemów, przede wszystkim z wodą. Każdego dnia odpompowywaliśmy około 2000 metrów sześciennych wody. Dla porównania daje to 10 cystern wody.
Niesamowita ilość, ale to powiedz mi, jeżeli wy byście tej wody nie odpompowywali, ale już mówię o tym etapie, gdy garaż był wykonany, czyli była wanna, garaż szczelny wykonany, to ten garaż mógłby się jak statek unieść do góry, prawda?
Dokładnie. Archimedes mógłby nam go podnieść. Pompowanie wody mogliśmy zwolnić po wykonaniu stropu na drugim piętrem, czyli w minionym tygodniu.
Okej, czyli naprawdę duży ciężar musi dociążyć ten garaż, żeby ten wypór wody nie podniósł całości do góry, tak?
Dokładnie tak.
Powiedz mi, Tobiasz, a jeżeli chodzi o ten garaż podziemny, to żeby go wykonać, wy musieliście w jakiś sposób zabezpieczyć jego ściany, żeby wam się one nie obsypały, ale również żeby woda wam się nie wlała do środka. I w jaki sposób to wykonaliście?
Dokładnie jak mówisz. Palisada była wykonana jako wspornikowa, to znaczy nie mieliśmy żadnych przewieszeń, bardzo mało różnych rozparć na górze. Ułatwiło nam to bardzo pracę, ponieważ cały wykop był otwarty, można go było realizować, nie było przestojów, nie było niepotrzebnych działek roboczych.
Czyli palisada, pal wiercony obok pala i te pale, które były naprzeciwko siebie przy jednej ścianie wykopu i drugiej ścianie wykopu, nie musiały być między sobą w żaden sposób rozparte, tak?
Dokładnie tak.
Ale to wtedy te pale na pewno musieliście trochę kasy do nich dołożyć, żeby je wykonać. Trochę grubsze były, nie?
Była to droga impreza, ale było warto.
Więcej powiemy Wam o temacie zabezpieczenia głębokiego wykopu z Jarkiem z firmy Keller w dalszej części odcinka. Jakie ciekawe elementy inwestycji możemy tutaj spotkać?
Dla mieszkańców będziemy mieć przygotowaną salę zabaw, taras widokowy na 8. piętrze. Będziemy mieć 4 dziedzińce między budynkami i 300 metrów bulwaru nadrzecznego.
I ten bulwar nadrzeczny, to rozumiem, już będzie dostępny dla wszystkich, czyli to będzie taka wytworzona część też miasta tutaj dla mieszkańców Wrocławia, tak?
Tak, fajna opcja ze względu na bliskość kanału, ze względu na bliskość Odry.
I część lokali usługowych, rozumiem, będzie właśnie wychodziła na ten bulwar, tak?
Dokładnie tak.
Dziękuję Ci serdecznie, idę nagrywać z pozostałymi osobami.
Dzięki również.
Porozmawialiśmy już z Tobiaszem, który był odpowiedzialny, jest odpowiedzialny za etap nadrzeczny, natomiast teraz rozmawiamy z Adamem. Cześć, Adam.
Cześć.
Który jest odpowiedzialny za etap drugiej linii brzegowej Odry. Założyliśmy już szelki, bo za chwilę wchodzimy na żurawia, ale jeszcze przed tym powiedz mi, ile na swoim etapie wylałeś betonu?
To, co wylałem, no to jeszcze nie mamy całości, ale tak całościowo ubierając to w liczby, to jest 13,5 tysiąca metrów sześciennych betonu. Żeby to zobrazować, to jest gdzieś 1700 pełnych gruszek betonu, pełnych betonowozów. Gdyby je ustawić w rzędzie, dałoby to długość 15 kilometrów.
Ale nie przyjeżdżają na raz, prawda?
Nie przyjeżdżają na raz, bo ciężko by to było zorganizować.
No dobra, ale to mówisz tylko o tym swoim etapie, o swoich etapach tych w drugiej linii brzegowej.
Dokładnie.
Natomiast jeżeli by w ogóle całą inwestycję spiąć, to jak byś to mógł oszacować?
Tak szacunkowo przyjmując, to jest powiedzmy 25% całości inwestycji, więc ustawiając je w rzędzie, byłoby to 60 km.
Czyli całość inwestycji to jest razy 4 te twoje etapy.
Dokładnie tak, dokładnie.
Okej, akurat mamy przerwę na budowę, więc szybko wchodzimy na żurawia, żeby wykorzystać tą przerwę i lecimy. Powiedz mi, Adam, ile macie żurawi na tej budowie?
Na tej budowie mamy łącznie 6 żurawi. Ten, na którym się znajdujemy, jest najciekawszy z tego względu, że pracuje w kolizji z czterema innymi żurawiami.
Co to znaczy, że on jest w kolizji?
To znaczy, że jego zakres pracy pokrywa się też z zakresem prac tych właśnie wspomnianych czterech żurawi, które tutaj są.
Czyli to nie jest tak, że jak on by się obkręcił, to uderzyłby w ramię innego albo inny w niego.
Nie, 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 nie. No tylko jakby pokrywają się zakresy prac. Kolizja możliwa jest tylko w sytuacji, kiedy wózek z zawiesiem, że tak powiem, jest na dalekim wysięgu i mógłby, że tak powiem, zderzyć się z ramieniem, ale takiej sytuacji też raczej niedopuszczalna z tego względu, że mamy system antykolizyjny zamontowany na tych żurawiach, który monitoruje to i na bieżąco reaguje.
Powiedz mi, Adam, a ile kosztuje wynajęcie 6 żurawi na miesiąc?
Koszty miesięczne wynajmu żurawi i pracy operatorskiej to jest łączny koszt około 150 tysięcy miesięcznie.
A wy powiedzcie mi w komentarzu, jak byście wydali 150 tysięcy co miesiąc.
Zeszliśmy już z żurawia, ściągnęliśmy szelki i wreszcie, Adam, dotarliśmy na Twój etap budowy. Powiedz mi, co mógłbyś ciekawego o nim powiedzieć?
No, generalnie projekt był kupiony, działka była kupiona z projektem. Trochę musieliśmy konstrukcyjnie budynek właśnie przez to dopasować też do naszych standardów i były pewne rozwiązania, które poniekąd mi osobiście tak nie do końca byłem co do nich przekonany. Razem to też z zespołem i z wykonawcą, kierownikiem robót i z inżynierami. Gdzieś tam wypracowaliśmy takie rozwiązania, które pozwoliły nam przyspieszyć z pracami. Jesteśmy po prostu pewniejsi tych rozwiązań, które wprowadziliśmy tak naprawdę.
No dobra, mówisz, że kupiliście z pozwoleniem na budowę.
Mhm.
Badania gruntu mieliście tutaj wykonane?
Tak, badania gruntu były wykonane. To też wiązało się akurat z taką historią, że w poziomie posadowienia płyty fundamentowej garażu podziemnego mieliśmy warstwę gruntów nienośnych i z racji tego bliskiego sąsiedztwa budynku już wykonanego, byliśmy tak naprawdę, żeby nie podkopywać go, tak? Byliśmy zmuszeni do wykonania wymiany gruntu w tej części przy budynku, nie byliśmy w stanie tego zrobić, więc wiązało się to z koniecznością wzmocnienia tego podłoża. Wykonaliśmy tam w tym miejscu posadowienie pośrednie na kolumnach DSM. To są tak naprawdę wiercone cementogrunt, tak? Zaczyn cementowy wprowadzany do gruntu, żeby po prostu wzmocnić te podłoże. I dzięki temu płyta fundamentowa jakby opiera się na tych, przekazuje obciążenia przez te kolumny na grunt nośny.
A droga, którą teraz szliśmy, to jest część waszej inwestycji? Jak to wygląda?
Tak, to jest część inwestycji, teren, który przekazaliśmy na rzecz gminy. Wybudujemy tutaj drogę ogólnodostępną. To jest też taki miastotwórcza część tego projektu, która w przyszłości będzie służyć do obsługi kolejnych inwestycji. Oprócz tego planowane jest przejście dla pieszych oraz przystanek, który będzie obsługiwać tą część miasta i służyć mieszkańcom przystani Reymonta.
Powiedz mi, a jeżeli chodzi o kanalizację deszczową, to odległość od rzeki jest na tyle bliska, że wy możecie wykorzystać to jako korzyść i właśnie zrzucać się bezpośrednio do rzeki, czy korzystacie też z sieci miejskiej?
Bezpośrednio tutaj akurat słowo, które nie pasuje, bo mamy to wykonane w ten sposób, że inwestycja jest wyposażona w zbiorniki retencyjne, które w momencie opadów magazynują tą wodę i przez ograniczony przepływ ta woda trafia do rzeki, ale w sytuacji, kiedy jest to możliwe i bezpieczne.
Przedstawię Wam Jarka, który na tej budowie odpowiadał za zabezpieczenie głębokiego wykopu. Cześć, Jarek.
Cześć, Patryk.
Powiedz mi, czym jest zabezpieczenie głębokiego wykopu?
Zabezpieczenie głębokiego wykopu możemy wyjaśnić na kilka sposobów. W przypadku naszej inwestycji mieliśmy ograniczenie ze względu na rzekę, ze względu na istniejącą zabudowę i nie byliśmy w stanie wykonać wykopów szerokoprzestrzennych. Musieliśmy więc, czyli dokładnie ze skarpami, musieliśmy więc wykonać pionowe zabezpieczenie.
Czyli ze skarpami.
I pionowe zabezpieczenie zaprojektowaliśmy w postaci palisady z pali VDW średnicy 880 mm.
Czyli palisada to jest taki pal obok pala, które one są zawiercane za siebie, tak? One obok siebie są po prostu, taka ściana z pali.
Dokładnie tak. Można powiedzieć, że jest to ściana z pali. Palisadę, którą zaprojektowaliśmy, charakteryzuje się tym, że została zaprojektowana jako palisada wspornikowa.
Czyli na samej górze tego zabezpieczenia głębokiego wykopu nie było żadnego rozparcia.
Nie było żadnego rozparcia.
To już o tym rozmawialiśmy z Tobiaszem i on wspomniał, że dla nich to było duże ułatwienie w ogóle na etapie budowy, że to rozparcie im nie przeszkadzało w budowie, tak?
Dokładnie tak. Drugim dodatkowym plusem tego rozwiązania jest to, że zaoszczędzili czas, a dzięki temu zaoszczędzili pieniądze.
Okej, a jakie liczby reprezentują właśnie Twoją robotę na tej budowie?
Ok, czyli tak jak wspomniałem, palisada została wykonana na średnicy 880 mm. Jest to dość duża średnica, jednak zabezpieczenie głębokiego wykopu wynosi od 8 do 9 metrów, czyli jest to naprawdę głębokie zabezpieczenie.
I tu mówisz o palu, który jest już powyżej dna wykopu, a on jeszcze schodzi niżej, prawda?
Drugą powyżej dna wykopu. On jeszcze schodzi niżej. I to, co jest bardzo ważne przy tym rozwiązaniu, jest to, że za zabezpieczenie głębokiego wykopu znajdowały się piaski, czyli grunty, w których wykonanie pionowego zabezpieczenia nie jest rozwiązaniem prostym. Grunty spoiste zaś występowały na głębokości 15-16 metrów i my,
Grunty spoiste, czyli glina.
czyli glina. My musieliśmy w te grunty spoiste zawiercić się na głębokość co najmniej 1 metra, dzięki czemu kierownik budowy mógł chodzić po wykopie suchą nogą, tak jak Mojżesz przez Morze Czerwone.
Bo ja rozumiem, że mamy takiego pala, który jest zawiercony na tą głębokość 15 około metrów, jest mniej więcej metr wbija się w tą glinę i teraz woda z Odry nie może sobie okrążyć tego pala dookoła, bo ma tą barierę właśnie z tej warstwy gliny, która jest na tej głębokości, tak?
Dokładnie tak.
I wtedy wszystko, co on wypompuje ze swojej strony wykopu, to ta woda nie tak szybko będzie mu nachodziła tam dalej, tak?
Tak, nie można powiedzieć, że takie zabezpieczenie wykopu jest w 100% szczelne, bo takich zabezpieczeń na świecie się nie wykonuje. Zawsze jest ta filtracja wody przez grunty lub przez palisadę, niemniej jednak są to nieznaczne ilości.
No to nieznaczne ilości, to ci powiem, Tobiasz powiedział o konkretnych liczbach i on tam mówił, że ileś chyba 20 cystern dziennie od nich wyjeżdżało.
Daje to 10 cystern wody.
Ty mówisz niewielka, ale to mówimy w porównaniu do tego, gdyby nie było tej gliny i ona by szybko nachodziła, prawda?
Pamiętajmy też, że nasz wykop ma długość około 100 metrów na około 40 metrów, więc jest to olbrzymi wykop. I te ilości, które tutaj wyjeżdżały, jeżeli chodzi o cysternę, są to ilości, które były, najpierw trzeba było wypompować wodę zawieszoną, czyli ta, która jest w wykopie, a pozostała część wody były tak zwane wodami resztkowymi. Problem polegał na tym, że spotkaliśmy tutaj nieprzewidziane przeszkody, czyli bruk morenowy, są to głazy wielkości naszej głowy lub wielkości samochodu, oraz napotkaliśmy stare drzewa, których tak naprawdę nie spodziewaliśmy się, no bo stare drzewa na głębokości 6-7 metrów są raczej niespodziewane.
A powiedz mi, na samym końcu garaż został wykonany już w technologii białej wanny, czyli po tym waszym zabezpieczeniu doszły ściany żelbetowe, płyta fundamentowa z betonu wodoszczelnego i na samym końcu mieszkańcy mogą być bezpieczni, że mają szczelny budynek, do którego ta woda już nie będzie się dostawała.
Dużą zaletą, dokładnie tak jak mówisz, ale dużą zaletą naszej technologii było to, że tą białą wannę została dolana bezpośrednio do naszej palisady. Co to oznacza? W przypadku filtracji wody najpierw woda musi przebić się czy przefiltrować przez naszą palisadę, czyli przez grubość około 50 cm, bo jak pale zacinamy jeden od drugi 880, to ta grubość zacięcia jest 50 cm. I dopiero po przefiltrowaniu przez tą naszą palisadę dochodzi do ściany żelbetowej. Mamy więc podwójne zabezpieczenie. Pierwsze zabezpieczenie to jest palisada z pali VDW, wykonana przez firmę Keller. Drugie zabezpieczenie to jest właśnie ta ściana żelbetowa, która została wykonana tutaj przez generalnego wykonawcę. Patryk, jako ciekawostkę chciałem Ci powiedzieć, że zaprojektowaliśmy prawdopodobnie najwyższą palisadę wspornikową w Polsce, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, o wysokości 8-9 metrów, a w przegłębieniach nawet 10 metrów.
Ale to cały czas mówisz o tej, co wystaje ponad ziemię, a jeszcze jest 15 łączna wysokość.
O tym, co wystaje, dokładnie tak. 15-16 metrów.
Okej, a czy w momencie, kiedy wy wykonywaliście tą palisadę, bo w tamtym roku była tutaj powódź, czy to było już moment, w którym wasza palisada była już tutaj wykonana?
O tak, muszę powiedzieć, że trochę przyniosło nam to stresu, bo we wrześniu 24 roku fala powodziowa przechodziła właśnie przez Wrocław. Palisada była już wykonana, niemniej jednak wykop był wykopany do głębokości praktycznie całkowitej w połowie. Oczywiście były obawy, niemniej jednak co się stało z naszą palisadą? Otóż nic. Bezpiecznie, bez żadnych problemów, bez żadnych awarii.
Czyli w dalszym ciągu, jak sama palisada przetrwała, to jeszcze do tego dolany szczelny garaż technologii białej wanny, no już musi przetrwać.
Dokładnie tak. Nie ma tutaj żadnego ryzyka. Dodatkowo, jako ciekawostkę chciałbym Ci jeszcze powiedzieć, że analizowałem mapy zagrożenia powodziowego w Polsce. Na tych mapach mamy różne poziomy zagrożenia przeciwpowodziowego. Jeżeli zanalizujemy, że prawdopodobieństwo wystąpienia powodzi, czyli najwyższe, które jest na tych mapach, wynosi 0,2%, czyli jeden raz na 500 lat, to poziom wody w rzece Odrze jest i tak o 1,5 metra niższy niż poziom istniejącego terenu przy naszej inwestycji.
Ja po dzisiejszym materiale czuję się spokojny w kontekście bezpieczeństwa, ponieważ specjaliści zadbali o tą inwestycję w kontekście odległości od wody. A ty ufasz nowoczesnym rozwiązaniom inżynieryjnym, czy wolałbyś uniknąć pięknego widoku na wodę? To był odcinek programu WjazdNaBudowe, a tutaj możesz obejrzeć inne ciekawe odcinki z tej serii, a tutaj koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Patryk Nocek, cześć, cześć!